W tym roku na Hyde Parku przede wszystkim było o zmianach w prawie, no bo PKE no już praktycznie weszło. No i też tych regulacji jest coraz więcej. Przedstawiciele rządu, którzy byli obecni na zjeździe w Toruniu, też mówili o kolejne rozporządzenia się szykują, kolejna dawka sprawozdawczości. No naprawdę jest co robić, a ten biznes musi się rozwijać, nie tylko sprawozdawczość, ale też trzeba myśleć o rozwoju, więc no, trzeba znaleźć ten złoty środek w firmach, które nie mają wielkiej kadry, no ale no, gdy mamy obowiązek prawny, to trzeba go realizować.
MiŚOT są przerażone, ale to jest jakby konsekwencja tego, że otoczenie prawnicze i otoczenie regulacyjne nie szczędzi raczej takich właśnie informacji, że to zmienia nam życie i tak dalej, i tak dalej. Ale uważam, że biorąc pod uwagę, jak bardzo fajnie jesteśmy wspierani przez nasze środowiska prawnicze, MiŚOT sobie z tym poradzą. Nie takie rzeczy przeżyliśmy w ostatnich 15 czy 20 latach i myślę, że ci, którzy się poddali, którzy mieli się poddać, to się już poddali generalnie. Została naprawdę bardzo fajna 3,5 tysięczna ekipa operatorów, którzy dadzą sobie radę.
Wiesz co, widzę, że ma to wartość. Przede wszystkim są omawiane sprawy takie bieżące, które bolą operatorów na bieżąco, można by powiedzieć, albo tak są w żaden sposób niewypowiedziane albo niewyartykułowane. Są też takie rzeczy, które do małego operatora nie docierają bezpośrednio, takie jakby chociażby to KPO 4, które teraz jest w styczniu przygotowywane. Dla części uczestników zjazdu było nowością. A dotyka nas to bezpośrednio, ponieważ są to zaplanowane małe obszary, które mały operator, taki jak MiŚOT, lokalny operator, może w zupełnie spokojny sposób sobie zrealizować.
No tak, Hyde Park był tym razem bardzo gorący, ale było bardzo ciekawie i było bardzo konkretnie. Mamy dużo notatek z tego wszystkiego, będziemy chcieli to wdrożyć, o ile oczywiście nie wszystko jest możliwe, ale dużo rzeczy na pewno tak chcemy poprawić u siebie i mam nadzieję, że na kolejnym Hyde Parku będzie też gorąco, ale może w innych tematach, a w tych jednak postaramy się, żeby było dużo lepiej. Wydaje mi się, że operatorzy zaufali nam na tyle, że mogą po prostu wprost powiedzieć, co ich boli. My też przyznajemy się do pewnych porażek, zmian, różne rzeczy się dzieją, tak? I warto o tym rozmawiać i mówić szczerze. I wydaje mi się, że to powoduje, że właśnie mówią szczerze, co ich najbardziej boli.